Analiza weekendowa spółki z indeksu WIG dwadzieścia, nasze tak zwane top pięć. Na początek K G H M w ujęciu dziennym. Po dojściu do wyznaczonej wcześniej strefy około pięćdziesiąt jeden złotych, a więc z-, oczywiście wyznaczonej ze zniesień zewnętrznych, widzimy, geometria za-, zadziałała celująco. Doszło do utworzenia się, e, najpierw pierwszego odbicia, potem zejście i kolejne odbicie, w które w tym momencie przybiera już postać takiego impulsu, ale cały czas, cały czas, mimo naruszenia tutaj jak gdyby linii szyi podwójnego dołka, musimy brać pod uwagę możliwość utworzenia się jakiejś korekty nieregularnej w postaci A, B i teraz C wyjście i możliwość, możliwość, że tak powiem, jeszcze ruchu do dołu. No jest tutaj ten wzrost, niby jest, ale on jest taki, no powiedziałbym, małomrawy. Znaleźliśmy się, tak jak już wspomniałem, nad poziomem tego szczytu tutaj podwójnego dołka, który został de facto w czwartek przetestowany i mamy powoli, jak gdyby kontynuację tego ruchu. Ale spójrzmy, mamy skokowy wzrost obrotu, a trudno jest uznać, że mamy tutaj jakieś poważne wybicie czegokolwiek, zwłaszcza kiedy spojrzymy na wielkość tej świecy. W związku z tym to może być właśnie element wskazujący na to, że jeśli chodzi o K G H M, może dojść teraz do, że tu jesteśmy gdzieś w końcówce tego wzrostu w ramach jakiejś korekty takiej nieregularnej A, B, C. Jak to się ma na wykresie tygodniowym? No na wykresie tygodniowym ma się to nijak, bo nie mamy tutaj żadnej właściwie formacji, nie mamy tutaj, e, no, nic, co mogłoby zwiastować zakończenie tego ruchu, e, spadkowego, tak od tej strony. Natomiast jedyne, co mamy, to na tej geometrii zewnętrznej, e, ten ruch wzrostowy, on jest w tej chwili równy mniej więcej temu ruchowi, czyli mamy tutaj na razie tak naprawdę korektę pędzącą. I należałoby kontynuować ten wzrost, aby móc zacząć myśleć o zmianie jakiegoś kierunku i to jeszcze też, e, na, w nie jakiejś super wielkiej perspektywie czasowej. Natomiast cały czas moim zdaniem na K G H M jest jeszcze poważne zagrożenie kolejnym ruchem do dołu. Jeśli chodzi o kolejną spółkę niefinansową, to P K N Orlen, który w tym tygodniu doprowadził do ruchu wybijającego się, jak gdyby tutaj wspominałem o, o takiej a la chorągiewce, można by powiedzieć, że ta chorągiewka została wybita, ale test, który miał miejsce w piątek, a więc wybicie, zejście do sześćdziesięciu złotych, wybicie tego, tych, tych tutaj dwóch dołków, właściwie wszystkich po kolei dołków i e, przetestowanie tej strefy wypadł pozytywnie dla byków, to znaczy rynek wró- wrócił i utworzył się wyraźny pin bar na większym obrocie, a więc jest to jakaś, jakiś wstępny sygnał o możliwości teraz próby ruchu co najmniej w okolice tych siedemdziesięciu złotych. Oczywiście, aby móc uznać, że ta próba rozpoczyna się, powinniśmy jeszcze poczekać na potwierdzenie tego pinbara, a więc wybicie jego maksimum cenowego, aby, aby no po prostu iść dalej tym e, torem. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, no to tutaj e, mamy postać czarnej świecy z wyraźnym, dość wyraźnym dolnym cieniem, ale tylko wyraźnym dolnym cieniem, nic ponadto. I cały czas jesteśmy w tym obszarze zbliżenia się do takiej, nazwijmy to, granicy. Ja tu przypomnę jeszcze równości korekt z dwa tysiące jedenastego roku. Jak widzimy, na razie poziom pięćdziesiąt procent wywołuje reakcję, ale patrząc w tej perspektywie tygodniowej, no możemy powiedzieć, że mamy jakieś naruszenie tej konsolidacji. Tutaj nie mamy tego powrotu na tyle mocnego, żeby móc powiedzieć, że tego naruszenia nie ma, ale jest to tylko naruszenie, faktycznie nie wybicie, a naruszenie. A więc w tej sytuacji tygodniowej właściwie możemy powiedzieć, że w dalszym ciągu właśnie tak jesteśmy w jakiejś takiej konsolidacji i tu lekko przeważa to wybicie w dół. Natomiast ten wykres dzienny pokazuje, że gdyby początek tygodnia zaoferował nam na tym wykresie białą świecę potwierdzającą ten pin bar, no to może być to układ, w którym zakończył się cały tutaj spadek już na P K N-ie. No i teraz spółki finansowe i tutaj może rozpoczniemy od P Z U. P Z U naruszyło, wyraźnie naruszyło ten dołek, nastąpiło nawet, bym powiedział, pewnego rodzaju wybicie, ale natychmiast cena wróciła powyżej, powyżej tego minimum i tego tutaj minimum, a więc jest, jest jakaś szansa na budowanie podwójnego, podwójnego dołka. Tym niemniej jednak zwróciłbym uwagę, że aby móc uznać o, E, taki scenariusz za realistyczny bardziej. No, musimy najpierw uporać się tutaj z, z tą korektą. O. I widzimy, że do niej no, jeszcze troszeczkę brakuje, czyli najpierw musimy wybić trzydzieści trzy. W tej chwili to, co tu widzimy, jest takim typowym i mimo wszystko najbardziej prawdopodobnym jeszcze układem wskazującym, że ten tutaj cały ruch jest korektą pędzącą, ponieważ tu jest wyraźna trójka. Tu nie ma impulsu między tym a B. Jeżeli jest trój-, jeżeli fala ta jest trójką, to wskazuje wyraźnie, że to powinno być B. Czyli mamy A, B i C. I jeszcze jedno zejście w dół jest jak najbardziej, jak najbardziej, bym powiedział, możliwe. Być może tworzy nam się tutaj w ramach jakiejś fali piątej rodzaj takiego klina, który również uprawomocniałby do tego, że jeszcze powinniśmy mieć jedno zejście w dół. Na wykresie tygodniowym wygląda to w ten sposób, że po poprzedniej czarnej szpulce mamy białą świecę. Trudno jest tu uznać, że mamy formację objęcia bessy. A jedyny plus, to tak jak już wynikało to z wykresu dziennego, jest to to, że mamy reakcję, znowu wyraźną reakcję na tym poziomie podwójnego dołka, ale ona musi być kontynuowana i tak naprawdę wybity poziom trzydziestu pięciu złotych, aby móc mówić o takiej formacji, że ona powstała. Na dzień dzisiejszy jest to tylko coś w rodzaju w ramach takiej korekty. Kolejne spółki dwie to banki i tutaj na początek bank P K O S A i bank P K O B P. Chciałbym zwrócić uwagę, że tak jak była do, dotychczas słabość tych spółek w stosunku nawet i do całego indeksu WIG dwadzieścia, tak teraz już od jakiegoś czasu widzimy jako, nazwijmy to, prężniej rosnące spółki. W tym tygodniu doszło do mocnego, mocnego ruchu w górę podczas sesji czwartkowej. Zwróciłbym na to z dwóch powodów uwagę. Po pierwsze, mianowicie został wybity tutaj poziom, mm, poziom oporu, a po drugie, ten mocny ruch w górę odbył się fakt na wyraźnie wyższym obrocie od poprzednich sesji i to jest może jakieś takie, no nazwijmy to, e, niebezpieczeństwo pewnego rodzaju, ale nie był to jakiś bardzo duży obrót w stosunku do tej średniej, jaką tu widzimy. W związku z tym nie było tu wyprzedaży, nazwijmy, na tym ruchu wzrostowym z dużych rąk, tylko jest duża szansa, że tworzy nam się tutaj jakiś ruch pięciofalowy.
Ale żeby ta sytuacja nie była aż taka piękna i wspaniała, no to musimy pamiętać, że w korekcie pędzącej, na przykład A, B, C, C jak najbardziej może być piątką, tak? Bo może być układ pięć, trzy, pięć. Tutaj mamy co prawda trójkę. Tutaj moglibyśmy powiedzieć o piątce, ale ta korekta, mimo tych oznaczeń, tutaj ta korekta jest na tyle duża, na tyle większa właściwie od tej korekty, że bardziej to przypomina układ A, B i C. I teraz, gdyby nawet tutaj poszedł ruch, to i tak najważniejszym poziomem w tej chwili jest poziom około stu czterdziestu czterech złotych. Bez wybicia tego poziomu właściwie wszystko to, co tu się dzieje, mimo że ładnie wygląda, należy traktować jako, jako korektę. No i w ujęciu tygodniowym tutaj również, powiedzmy sobie, mamy, mamy co prawda teraz świecę, taką wyraźną świecę białą, ale no nic tutaj się na razie takiego mocnego nie wydarzyło, nie powstała jakaś formacja odwracająca trend, a jedynym jakimś plusem takim w tej skali tygodniowej jest fakt, że jest wyraźna reakcja na tą znacznie wcześniej wyznaczoną przez nas strefę, ten obszar, do którego dojście nie, nie jest całkowicie, że tak powiem, jakimś, yy, jednoznacznym no, potwierdzeniem wielkiego jakiegoś krachu bessy, ponieważ zrówna się to z korektą z dwa tysiące jedenastego roku. A więc to jest taki ten, nazwijmy, ostatni poziom, gdzie, gdzie należałoby oczekiwać reakcji i próby zmiany kierunku, jeżeli chcielibyśmy, no powiedzmy, zrobić co najmniej korektę w tym średnim terminie, ale nie przekreślić jeszcze tego scenariusza z możliwością wyjścia nawet i na nowe szczyty. I tu, jeżeli idziemy falowo po tym układzie, to też widzimy, że tu gdzieś jest szansa na tą końcówkę, ale no na razie nie mamy, nie mamy, nie mamy jakichś sygnałów w postaci formacji świecowych, coś. Musimy czekać chociażby na wykresie dziennym, jak to się rozegra. I na koniec P K O B P, tu również kolej bank i również mocny wzrost, ale na obecną chwilę to samo bym powiedział, co na P K O. No jest ten mocny wzrost. Tu już widać wyraźnie jednak na tych dwóch ostatnich świecach skokowy wzrost obrotu i układ jak do tej pory A, B, C. Nic ponadto, dojście do strefy oporu. No i tak naprawdę może się tutaj teraz objawić słabość. Słabość, jeżeli ta słabość będzie miała miejsce i będzie spadek, no to należałoby się spodziewać testu dwudziestu dwóch czy wyjścia na nowe, na nowe minimum.
Na wykresie dziennym, tygodniowym, przepraszam, no również z tych obszarów, które wyznaczyliśmy wcześniej, mamy jakąś reakcję, mamy pinbara, mamy go w tej chwili potwierdzonego i to jest na pewno pozytywne, ale jak to będzie się rozbierało dalej, no trudno powiedzieć do końca, ponieważ wykres dzienny nie daje nam jednoznacznych odpowiedzi. Na razie należy to traktować w ramach korekty. No i tu również ten wykres tygodniowy pokazuje, że co najmniej tą odległość należałoby wybić od dołka, czyli wyjść tutaj nad poziomem dwadzieścia sześć złotych, tak dalej. No, moim zdaniem, jeśli chodzi o spółki, to widzieliśmy w tym tygodniu jakieś mocniejsze posunięcia ku górze, ale one nie pozwalają nam jeszcze w żaden sposób potraktować tego jako zmianę kierunku. Tu cały czas jesteśmy jeszcze w rejonach, które należy traktować te ruchy wzrostowe jako, no, na razie korekty, yy, chociażby tych ostatnich swingów spadkowych, a dopiero wybicie wspomnianych po, po kolei przeze mnie poziomów, no, mogłoby tutaj tą sytuację odmienić. A zatem jeśli chodzi o nasz, e, nasz rynek, no to trzeba sobie powiedzieć jasno, jesteśmy cały czas jeszcze w trendzie spadkowym i nie nastąpiły ruchy, które mogłyby zmienić postrzeganie tego rynku na rynek co najmniej wchodzący w fazę większej korekty. To tyle, jeśli chodzi o spółki.